Niepokojące postanowienia rosyjskiej opozycji w Polsce. Dziwna zagrywka Stanów Zjednoczonych w sprawie Ukrainy. Nowa jednostka wojskowa w Polsce. A na koniec Uber wprowadza ostrzejsze przepisy. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Zanim zaczniemy, chciałbym Was zachęcić do udostępniania naszych materiałów. Jeżeli uważacie, że to, co mówimy, jest istotne i warto, żeby jak najwięcej osób wiedziało o pewnych rzeczach, o których niekoniecznie można dowiedzieć się w mainstreamowych mediach, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał i udostępniajcie nasze materiały. Zarówno jeżeli oglądacie na YouTubie, wystarczy kliknąć na dole udostępnij, jak i na Facebooku, na dole też wystarczy kliknąć udostępnij i udostępniajcie po prostu tam, gdzie uważacie, że treści dotrą do osób, które mogłyby zainteresować. No bo właśnie udostępniania to jest najważniejsza interakcja, jaką możecie zrobić. Jeżeli chcecie wspierać nasz kanał, nie musicie tego robić żadnymi darowiznami, niczym takim, chociaż też oczywiście możecie, jeżeli jesteście zainteresowani, wszelkie dane macie w opisie, ale bardzo ważne są po prostu udostępnienia i w ten sposób wspieracie nas naprawdę, naprawdę bardzo. A ja z tej strony szczerze Wam dziękuję i lecimy z pierwszym tematem.
Dymitry, jak sytuacja na froncie? Yy, pa, panie carze, no, no trochę wstyd mówić. Suka, blesz do łagru won!
Opozycyjni wobec poczynań Kremla politycy zjechali się do Jabłonny pod Warszawą, by porozmawiać o przyszłości Rosji. Snują też plany obalenia Władimira Putina. Byli deputowani rosyjskich organów władzy, którzy swoje urzędy sprawowali przeważnie w latach dziewięćdziesiątych i wczesnych dwutysięcznych, zjechali się do podwarszawskiej Jabłonny. Podczas trzydniowych obrad opozycyjni dziś wobec działań Kremla politycy, często niezbyt rozpoznawani nawet przez niezależnych rosyjskich dziennikarzy czy politologów, nie tylko rozmawiają o przeszłości swojego kraju, ale również tworzą konkretne plany obalenia putinowskiego reżimu. Organizator zjazdu, niegdyś rosyjski polityk, a dzisiaj, jak podkreślają niektórzy obserwatorzy sceny politycznej, przede wszystkim proukraiński działacz Ilja Ponomariow, tłumaczy, że celem jest powołanie uznanego przez Zachód parlamentu, który miałby sprawować w Rosji władzę w okresie przejściowym, a także opracowanie stosownych dokumentów, między innymi poprawek do rosyjskiej konstytucji. Wyłania się z nich obraz Rosji, którą chcą na nowo stworzyć działacze. Zbudowanie na zbrukanej krwią Federacji Rosyjskiej państwo powstanie w oparciu o zupełnie inne zasady, zapewniają nowi opozycjoniści. Ich plany są ambitne, a hasła radykalne. Część biorących udział w zjeździe opozycjonistów w ślad za niektórymi przedstawicielami ukraińskich władz mówi bowiem wprost, należy zlikwidować Władimira Putina. Fizyczne usunięcie prezydenta Rosji i stworzenie armii wyzwoleńczej to dwa główne cele, które powinny przyświecać uczestnikom zjazdu narodowych deputowanych, oświadczył Aleksiej Gonczarenko, deputowany Rady Najwyższej Ukrainy.
Nie może być tak, że na świecie rządzi wojna.
Ja, Władimir Władimirowicz Putin, apeluję o pokój.
I teraz przede wszystkim należałoby sobie zadać pytanie, czy my na pewno powinniśmy na coś takiego pozwalać, bo teraz wyobraźcie sobie sytuację zupełnie na odwrót, że to w Rosji tworzą sobie jakąś opozycję względem polskiego rządu i Wschód zaczyna ich uznawać jako prawowity rząd polski i oni by tam wprost mówili, że Kaczyńskiego i Morawieckiego po prostu trzeba zlikwidować i przejąć władzę w Polsce. Co my byśmy o tym myśleli? Co by pisały o tym nasze media? Jak bardzo zaniepokojeni byśmy byli? I to samo teraz dzieje się w Rosji. Czy my jako Polska na pewno powinniśmy w ten konflikt wchodzić aż do tego stopnia, żeby pozwalać na takie organizacje, na takie uroczystości, które wprost nawołują do likwidacji głowy państwa, które faktycznie może nam zaszkodzić? Jak możemy przeczytać w dalszej części artykułu, przyjezdni nie tylko, nie, nie zamierzają kończyć tylko na uśmiercaniu Putina. To powinno spotkać nie tylko Putina, ale i tych, którzy wiernie przy tym tkwią, wzmacniając reżim. Doszliśmy do wniosku, że walka i zbrojny sprzeciw to jedyne wyjście, jakie ma dzisiaj rosyjski naród. Działacze opowiadają się za tym, by wszyscy Rosjanie, którzy zdobędą się na chwycenie za broń, udział w walce z putinowskim systemem i likwidowanie jego działaczy byli traktowani jako jeńcy wojenni z prawem do amnestii. Tego rodzaju radykalizm nie spotyka się z powszechną akceptacją rosyjskiej opozycji, nawet w Rosji. Część obecnych w Jabłonnie działaczy oświadczyła, że nie jest w stanie zaakceptować podobnych inicjatyw i że popiera oddanie Putina w ręce międzynarodowych sądów. I to jeszcze by było w miarę okej, jakby na tym się skończyło. Byli deputowani rosyjskich organów władzy różnych szczebli nawoływali jednak nie tylko do rewolucji, ale i pracowali nad ustawami, które miałyby wejść w życie po obaleniu Władimira Putina. Do najważniejszych należą, proszę bardzo, akt o przestępczym reżimie, akt o amnestii czy lustracji. Poruszano też między innymi kwestie wolności słowa, walki z korupcją, reformy sądownictwa i szkolnictwa oraz przekształcenia Rosji w demokratyczne państwo. Nie obyło się jednak bez konfliktów. W rezultacie część uczestników się wycofała ze zjazdu, niekiedy w atmosferze skandalu. Niezależna redakcja SOTA zwróciła uwagę, że w głosowaniu nad poprawkami do konstytucji wzięło udział zaledwie dwudziestu czterech opozycjonistów, a dla porównania dzień wcześniej w obradach brało udział czterdzieści siedem osób. Mam wiele pretensji do tego zjazdu, ale cieszę się, że mógł się odbyć. Rosyjskie społeczeństwo jest już bardzo zmęczone reżimem, szuka sposobów wyjścia z tej sytuacji. Tutaj przynajmniej padają jakieś konkretne propozycje, mówił Wyborczej obecny w Jabłonnie adwokat. A co wy myślicie o takich działaniach? Czy spotkania krytyków Putina, że tak to lekko ich nazwijmy, w Polsce, to w ogóle bezpieczne rozwiązanie? Czy Gdyby sam Putin się o tym dowiedział, nie posunąłby się do agresji na terenie naszego państwa w celu likwidacji ruchu oporu? Czy to nie jest przypadkiem celowa prowokacja w Polsce, na którą my z jakiejś głupoty i naiwności pozwalamy? Czy to nie jest, czy to nie są wręcz agenci Putina? Czy nie możemy ich tak traktować? No bo to jest wprost nawoływanie, wprost Polska pozwala na nawoływanie do likwidacji głowy obcego państwa. Za to idzie się do pierdla. A im się nic nie stało. Jak my wypadamy na tym całym tle? Myślicie, że Rosjanie, że Putin już traktują nas po prostu, e, to jest jakiś śmieszny kraj i nic nam w konsekwencji tego nie grozi, bo po prostu nie traktują nas poważnie? Czy jednak zostanie to wykorzystane przeciwko nam? Dajcie znać w komentarzach, bo temat jest naprawdę gruby, a my lecimy dalej.
Biały Dom podkreśla, że Joe Biden ponownie ostrzegł Władimira Putina przed destabilizacją sytuacji w regionie.
Administracja Joe Bidena w nieoficjalnych rozmowach zachęca przywódców w Ukrainie, by zasygnalizowali otwartość na negocjacje z Kremlem, nie po to, by przymuszać ich do pokoju, lecz by utrzymać poparcie świata. Według amerykańskich urzędników wysokiej rangi cytowanych przez Washington Post, władze w Waszyngtonie podzielają ocenę Ukraińców, że Władimir Putin obecnie nie chce na serio zaangażować się w negocjacje pokojowe. Zarazem jednak, twierdzą urzędnicy, zdecydowana odmowa rozmów z nimi ze strony prezydenta Ukrainy Władimira Zełenskiego zrodziła obawy w niektórych częściach świata dotkniętych skutkami gospodarczymi wojny i może osłabiać poparcie dla Kijowa. Chodzi o część Europy, Afrykę i Amerykę Łacińską. Niektórzy z naszych partnerów odczuwają zmęczenie Ukrainą, przyznał cytowany anonimowo urzędnik. Dlatego, jak donosi waszyngtoński dziennik, administracja Joe Bidena po cichu namawia Zełenskiego, by wysłał sygnał otwartości na negocjacje i nie wykluczał z góry rozmów z Putinem. Ułatwi to utrzymanie wyższości moralnej, a zatem i poparcia wielu państw na świecie.
Prezydent Putin i ma ona przygotować grunt pod rozmowy amerykańsko-rosyjskie.
Temat Ukrainy przewija się też w kończącej się kampanii przed wyborami do Kongresu, choć nie jest pierwszorzędny. W Kongresie obecnie kontrolowanym przez Partię Demokratyczną istnieje mocne ponadpartyjne poparcie na rzecz wspierania Kijowa. Według opublikowanego trzeciego listopada sondażu dziennika The Wall Street Journal czterdzieści osiem procent republikańskich wyborców uważa, że ich kraj robi za dużo dla Ukrainy. W marcu sądziło się, że tak tylko, sądziło tak tylko sześć procent. W dyplomacji, do dyplomacji z Rosją wezwała też niedawno w liście do Białego Domu grupa lewicowych demokratów, lecz po kontrowersjach, jakie wywołał, szybko go wycofała. W pierwszych tygodniach rosyjskiej inwazji ludzie Zełenskiego byli jeszcze jako tako otwarci na dialog z Kremlem. W marcu, podczas rozmów pokojowych w Stambule, zaproponowali neutralność Ukrainy w zamian za międzynarodowe gwarancje bezpieczeństwa.
Potem jednak Kijów zaostrzył swoje stanowisko. Pod koniec września Zełenski oświadczył w odezwie do narodu, że będzie rozmawiał tylko z nowym przywódcą Rosji, a nie z Władimirem Putinem, który jest zbrodniarzem wojennym i to jest efekt barbarzyńskich poczynań Rosjan na okupowanych terenach, w tym wiadomo jakich działaniach na cywilach, bombardowaniach miast i ogłoszonej przez Putina aneksji czterech regionów Ukrainy. I właśnie na to wskazują rosyjskie media i sam Władimir Putin, że to Rosja chce negocjacji, Rosja chce rozmawiać, a Zełenski nie chce. I faktycznie tak jest. To faktycznie jest widoczne również w naszych mediach, a jednak nie zarzuca się Zełenskiemu braku chęci do jakichkolwiek podejmowanych negocjacji. Z nieoficjalnych informacji wynika jednak, że celem kontaktów było między innymi zmniejszenie ryzyka eskalacji konfliktu na Ukrainie i utrzymanie stosunków dyplomatycznych z Rosją. Tajne rozmowy miały się odbywać w czasie, gdy relacje między Białym Domem i Kremlem znacząco się pogorszyły, a rosyjski dyktator, jak go nazywają zachodnie media, jego sojusznicy otwarcie grozili użyciem broni jądrowej. Biały Dom stwierdził, że utrzymanie pewnego poziomu kontaktów z Moskwą jest konieczne dla osiągnięcia określonych wzajemnych interesów bezpieczeństwa narodowego, twierdzi Wall Street Journal. Zachód robi bardzo wiele w kwestii pomocy dla Ukrainy i to nie podlega żadnej dyskusji. A to, że obywatelom państw zachodnich niedługo przestanie się to podobać i opłacać, było tylko kwestią czasu. Przecież można było to wszystko przewidzieć. To nie jest jakaś wiedza tajemna, to nie są jakieś tajne obliczenia, które, na które nie moglibyśmy wpaść dużo wcześniej. To jest coś, o czym wiedział każdy polityk podejmujący taką, a nie inną decyzję. Pamiętajmy, że każda pomoc do walki z agresorem rodzi też ryzyko dla państw, które tę pomoc niosą. Zróbmy i my taką małą ankietę w komentarzach. Dajcie koniecznie znać, co wy o tym myślicie, czy jesteście za, czy bardziej przeciwni dalszemu wspieraniu Ukrainy militarnie i humanitarnie. A my teraz lecimy z następnym tematem.
Proszę Państwa, w ramach naszej kampanii Ministerstwo Obrony Narodowej, w ramach naszej kampanii zwiedzamy poszczególne miejscowości w naszym kraju.
Wiceminister, minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak podpisał porozumienie dotyczące powołania nowej jednostki wojskowej. W Kolnie doszło do podpisania umowy przez kierownictwo M O N i władze samorządowe. Chodzi o przekazanie nieruchomości dla nowej jednostki wojskowej. W Kolnie powstanie jednostka Wojska Polskiego. W mieście znajdzie się infrastruktura dla batalionu w ramach brygady zmotoryzowanej wchodzącej w skład nowo formowanej dywizji, której powstanie zapowiedziałem, poinformował wiceminister Mariusz Błaszczak w trakcie swojego osobistego wystąpienia. Zachęcam do podjęcia dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej lub terytorialnej służby wojskowej. To możliwość zdobycia ciekawych doświadczeń, rozpoczęcia kariery w Wojsku Polskim i służby dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Zwrócił się do zgromadzonych szef Ministerstwa Obrony Narodowej Rzeczpospolitej. Budujemy siłę Wojska Polskiego, konsekwentnie Odnawiamy i tworzymy jednostki wojskowe, wzmacniamy polską armię, bo nowoczesne wojsko to bezpieczna ojczyzna, stwierdził Błaszczak.
Ta jednostka będzie wchodziła w skład nowej dywizji zmechanizowanej, którą budujemy w województwie podlaskim.
I teraz w Kolnie odbywa się spotkanie organizowane przez Resort Obrony Narodowej pod tytułem Nowoczesne Wojsko, Bezpieczna Ojczyzna. Jest to cykl wydarzeń w różnych miejscach, który, jak informuje serwis mm, e, Do Rzeczy, powstaną nowe jednostki wojskowe lub do których trafi nowy sprzęt wojskowy. I dalej, jak można przeczytać, zainteresowani służbą w Wojsku Polskim mogą rozmawiać z rekruterami. Podczas pikników swoje oferty prezentują różne jednostki polskiej armii oraz Wojskowego Centrum Rekreacji. Powstanie nowych jednostek wojskowych z jednej strony powinno cieszyć ze względu na zapewnienie bezpieczeństwa dla obywateli, ale za to z drugiej strony może oznaczać dalsze przygotowania wojenne, które już i tak nie są zbyt wesołą wiadomością na pewno dla nas. Na pewno też nie ma co pochopnie budzić w sobie jakiegoś strachu i bardziej skupić się na pozytywach z tym, z, z tym związanych. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy w ogóle o czymś takim myślicie, a my lecimy do ciekawostki dnia.
Żeby zostać kierowcą Ubera, musisz mieć ukończone co najmniej dwadzieścia lat i posiadać ważne prawo jazdy kategorii B minimum od roku.
Rząd zastanawia się nad wprowadzeniem obowiązkowej weryfikacji kierowców jeżdżących na platformach zajmujących się przewozem osób.
Musisz też posiadać ważne,
Tymczasem, jak dowiedział się Business Insider Polska, Uber w Polsce sam wprowadzi w listopadzie ostrzejsze przepisy. Kierowcy między innymi nie będą mogli sami sobie zrobić i wgrać do systemu zdjęcia, a będzie ono musiało być wykonane przez pracownika Ubera. Amerykańska firma nie tylko chce weryfikować nowych kierowców dołączających do platformy, wymogi będą musieli spełniać także ci, którzy już pracują. Jak dowiedział się Business Insider Polska, kierowcy Ubera będą musieli zgłosić się osobiście do Centrum Wsparcia Kierowców, potwierdzić swoją tożsamość i uprawnienia oraz wykonać zdjęcia na specjalnym tle. Fotografie będą wykorzystane do lepszej weryfikacji, czy dany kierowca korzysta z własnego konta w aplikacji Uber. Dotychczas przed rejestracją na platformie Uber każdy kierowca, który osobiście chciał wozić pasażerów, musi dodać między innymi dowód osobisty lub paszport i prawo jazdy. Ponadto Uber weryfikuje także zaświadczenia o niekaralności oraz potwierdzenia poddania się kontroli medycznej i psychologicznej. Kierowca musi posiadać własną licencję taksi lub współpracować z przedsiębiorcą, partnerem flotowym w ramach jego licencji. Każdy przejazd jest realizowany przez konkretnego kierowcę i te informacje mają być przechowywane przez Ubera. Swoją rolę odgrywają też pasażerowie, którzy widzą w aplikacji zdjęcie kierowcy i mają możliwość zgłoszenia Uberowi, kiedy mają wątpliwość co do tego, czy za kółkiem siedzi właściwa osoba.
a wysokość tych kosztów, w tym składki Z U S, są mocno uzależnione od tego, ile zarobiłeś.
Dalej można przeczytać, że biuro prasowe podkreśla, że każdy kierowca zostanie zweryfikowany i już teraz kierowcy, którzy zgłaszają się do Centrum Obsługi Kierowców, muszą przedstawić dokumenty i uprawnienia, że takie właściwie posiadają. Poza tym w ciągu ostatnich miesięcy firma testowała proces weryfikacji, prosząc wybranych klientów o stawienie się w centrach obsługi. A jeszcze w listopadzie firma wprowadzi dodatkowy wymóg zdjęć ze, na specjalnym tle i zacznie zapraszać kierowców do uzupełniania wymagań. Kierowca, który w terminie dwudziestu jeden dni nie zgłosi się, zostanie po prostu zablokowany w tej, w tej platformie. Fizyczna weryfikacja to uzupełnienie i rozszerzenie naszych dotychczasowych rozwiązań. Obecnie żaden inny gracz na rynku w Polsce nie podchodzi do weryfikacji kierowców tak kompleksowo jak my chcemy to zrobić. Będziemy sprawdzać kierowców na wielu etapach, mówi Iwona Kruk z Communications Lead C E w Uberze. Uber wyznacza, jakby nie było, nowe standardy dla bezpieczeństwa już od wielu lat, ale zwłaszcza w obecnej sytuacji nie chodzi o to, kto wprowadza coś pierwszy, a o to, by takie praktyki dalej nie były wprowadzane przez wszystkich uczestników rynku. Tylko wtedy będziemy mogli mówić o jakiejś poprawie bezpieczeństwa w przejazdach ponad taksówkami, czy po sytuacjach, o których słyszy się z kierowcami Ubera, taka forma bezpieczeństwa was zadowala? Korzystacie w ogóle z Uberów, czy wybieracie standardową taksówkę mimo wyższej ceny? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co, wa-, co dla was wydaje się lepsze. Moim osobistym zdaniem, mimo wszystko, takie platformy jak Uber czy Bolt są w dalszym ciągu bezpieczniejsze niż standardowe taksówki, które nie mają nawet aplikacji, nie mają śledzenia kierowcy i to tam nie mamy żadnych zasad bezpieczeństwa. Jak wracam do mojego rodzinnego miasta, do Głogowa, i tam korzystamy czasami z taksówek, bo zazwyczaj jeździmy pociągiem i nie mamy auta, jak trzeba się dostać gdzieś szybko, to wtedy bierzemy taksówkę, no to ci kierowcy często, wydaje mi się, że w ogóle są pod wpływem. Generalnie nie za bardzo się przemęczają tą całą pracą, bo siedzą sobie po kilka godzin przed, przed dworcem, czyli tylko czekają na jakiegoś jednego klienta i później wracają znowu tam. Gadają sobie jak chcą. No i generalnie miałem już nieraz takie sy-, takie sytuacje, że jakiś totalnie starszy mężczyzna, kierowca, otarł jakiś inny samochód, pojechał sobie gdzieś dalej, no tam kompletnie nie czuję się bezpiecznie i potencjalnie to raczej właśnie w takiej taksówce, która nie jest w żaden sposób kontrolowana, śledzona przez jakąś aplikację, moglibyśmy doświadczyć dużo większych problemów. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, już nie mówiąc, już nie wspominając o tym, że nawet jeżeli was nie będą, wiecie co robić, no to zawsze mogą was naciągnąć, co w Uberze czy Bolcie jest po prostu nie do pomyślenia, jest niemożliwe do zrealizowania z tego względu, że kwotę znacie z góry.